dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Krakowie rozpoczął się proces hitlerowskiego zbrodniarza, byłego komendanta obozu w Płaszowie Amona Göth'a. Proces trwał dziesięć dni i był pierwszym w Polsce procesem, w którym zarzucano bezpośredni udział w zbrodni ludobójstwa. Prokuratorzy doktor Tadeusz Cyprian oraz Mieczysław Siewierski zarzucali oskarżonemu, że w czasie pełnienia funkcji komendanta obozu w Płaszowie spowodował śmierć ośmiu tysięcy osób. Akt oskarżenia obejmował także zarzuty związane z likwidacją krakowskiego oraz tarnowskiego getta. Zarzucano oskarżonemu również wymordowanie więźniów likwidowanego obozu w Szebniach koło Jasła oraz przywłaszczenie mienia pomordowanych więźniów. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajdują się dwie fotografie oskarżonego podczas rozprawy przed Najwyższym Trybunałem Narodowym, który został powołany między innymi do osądzania zbrodniarzy wojennych. Na zdjęciach widzimy byłego komendanta obozu w Płaszowie na ławie oskarżonych. Na pierwszym widać jego skupioną twarz i słuchawki na uszach, dzięki którym mógł uczestniczyć w procesie za pośrednictwem tłumacza. Na drugim zdjęciu widać oskarżonego podczas składania zeznań. Amon Göth miał prawo zadawania świadkom pytań, z którego to prawa chętnie korzystał, starając się wykazać nieścisłości w relacjach świadków. Na pytanie, czy oskarżony przyznaje się do zarzucanych mu czynów, Amon Göth odpowiedział nie. Do obrony w imię sprawiedliwego procesu zostali powołani doktor Bruno Pokorny oraz doktor Tadeusz Jakubowski. Wobec przytłaczającego materiału dowodowego, mimo pewnych niezgodności w relacjach świadków, jedyne co mogli zrobić obrońcy, to prosić o sprawiedliwy wyrok. Amon Göth został skazany na karę śmierci przez powieszenie. Wniosek o ułaskawienie został odrzucony, a wyrok wykonano trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w więzieniu przy ulicy Montelupich.